Nie stać mnie nawet na dom, szydzili na konferencji rodzinnej. Uśmiechnęłam się i powiedziałam, jestem właścicielką budynku, w którym wszyscy mieszkacie. W sali zapanowała cisza. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy opowieść, daj nam znać w komentarzach, z jakiego miasta oglądasz. Ciesz się historią. Eliza Nowak wysiadła z dziesięcioletniej Toyoty Corolli, a jej dłoń mimowolnie drgnęła, gdy zamknęła lekko już zmatowiałe drzwi. Żeliwna brama rezydencji, odziedziczona po prababci, stała otworem, jakby oczekiwała sceny, którą miała za chwilę ukryć. Kamienne płyty pod jej stopami zdawały się pulsować echem dawnych plotek. Nie zmieniła auta od lat, nadal oszczędza na każdym zakręcie. Każdy krok wywoływał w umyśle lawinę wspomnień, słowa ciotek, szept przyjaciół. Czy ona naprawdę myśli, że to jest godne tego nazwiska? Korytarz prowadzący do holu pachniał poświatą polerowanego drewna i subtelnym aromatem koniaków z domowej barkowej szafy. Marta, nienagannie uczesana i zawsze z czystą chusteczką w ręce, pojawiła się niemal od niechcenia. Jej uśmiech był ciepły, a spojrzenie czułe. Marta z serdecznością. Elizo, jakże miło cię znowu widzieć. Pani Jadwiga mówiła, że wracasz do nas silniejsza niż kiedykolwiek. Łagodne słowa gospodyni drażniły symfonię niepewności, która szarpała wnętrzem naszej bohaterki. W ciszy odpowiedziała skinieniem głowy, lecz w jej piersi grał rytm młotka. Pocisk niepewności zrodzony z lat milczenia. W jadalni, gdzie historia rodu przeplatała się z ciężarem kryształowych żyrandoli, wuj Ryszard uniósł kielich z bursztynowym trunkiem. Jego głos wypełnił salę, pewny i donośny. Ryszard tonem urzędnika. Witajcie, krewni i przyjaciele. Tegoroczna narada ujawni plany, które odmienią naszą posiadłość. Luksusowe apartamenty zastąpią ogrody Jadwigi. Przyzwolenie na chwalenie się kosztem tradycji zawisło w pomieszczeniu ciężkością marmurowego stołu. Rodzeństwo Elizy, Piotr, Anna, Tomasz, Katarzyna i Łukasz wymieniali spojrzenia pełne triumfu. Anna, pochlipując szept, lecz słyszanym przez wszystkich. Elizo, wciąż siedzisz w tej Corolla? Pewnie trudno ci poczuć się tu jak równa sobie. Te słowa były jak ziarno gorzkiej rośliny, która w mig rozkwitała w jej głowie. Eliza skinęła ponownie, starając się utrzymać dostojną postawę, choć serce pulsowało w skroniach. Po uroczystym uczcie, próbującym zamaskować gorycz słodkimi deserami, Eliza udała się do swojego pokoju. Jedyny, który od zawsze pamiętał jej dzieciństwo. Tapeta, niegdyś kremowa, teraz z delikatnym wzorem róży, chroniła ciszę wspomnień. Białe meble, schludne biurko z zapiskami babci, stos ksiąg o finansach i powieści historycznych.
W kałuży lampy biurkowej migotały liściki rodziców, którzy zmarli w wypadku, gdy miała 15 lat. Wspomnienia tamtych dni, beztroskie śmiechy przy rodzinnym stole, głos matki nucącej ulubione melodie, wracały z taką wyrazistością, że łzy mimowolnie spłynęły po jej policzku. Każde westchnienie wypełniało pokój echem tęsknoty. Gdy usłyszała delikatne pukanie, zwlekła chwilę, by zebrać myśli. Otworzyła drzwi na oścież, a Marta pojawiła się z tacą, porcelanową filiżanką herbaty o delikatnym smaku jaśminu i ciepłym spojrzeniem niczym modlitwa. Marta cicho, z troską. Pani Jadwiga zawsze powtarzała, że prawdziwa wartość nie krzyczy z zewnątrz, lecz jest tkana w serce. Pamiętaj o tym, dziewczynko. Eliza wzięła łyk naparu, czując, jak gorący płyn koi rozpalone nerwy. Przez okno swym spokojem zdawały się kusić rozległe ogrody, miejsce, gdzie babcia codziennie pielęgnowała każdy krzew i kwiat. Te rabaty, do których nikt już nie zaglądał, były dla niej symbolem ukrytej siły i determinacji. W głowie zrodził się plan. Nie chciała odpowiadać na destrukcyjne komentarze ostentacją. Miała zamiar wkroczyć do salonu jutro z dowodem swojej wartości, intelektualnego wkładu, projektów, które przyniosą korzyść całej rodzinie. Chciała rozbić mury lekceważenia, zdobyć respekt uczciwą pracą. Przed zamknięciem drzwi jeszcze przez chwilę stała w progu, wsłuchana w odgłosy rezydencji. W słowach gospodarzy słyszała delikatny szept. Pozwól im teraz mniemać, że jesteś słaba. Pokaż im siłę nie słowami, lecz czynami. A potem cisza. Drzwi zatrzasnęły się z lekkim zgrzytem, zapowiadając koniec jednego etapu i początek zupełnie nowego. W niewielkim gabinecie Jadwigi, miejscu, gdzie cienkie zasłony ledwie tłumiły światło lampy stołowej, Eliza stanęła przy masywnym, dębowym biurku, na którego blacie spoczywały pieczętowane koperty. Każda z nich niosła ciężar dziesięcioleci rodzinnych sekretów. Rozpięła pierwszą z drżeniem rąk, jakby otwierała nieznany dotąd skarbiec. W środku znalazła szczegółowe zestawienie nieruchomości. Symboliczne 12 mieszkań w sercach Wrocławia, Lublina i Katowic, rozsianych po tętniących życiem ulicach, w których od lat toczyły się dyskretne transakcje. Przygotowane przez Pen Wintera dokumenty potwierdzały, że każda nieruchomość była przypisana do oddzielnej spółki z o.o., co gwarantowało anonimowość właścicielki. Eliza, do siebie szeptem, przez lata rodzina uważała, że znam się jedynie na drobnych przedsięwzięciach. Tymczasem budowałam własne fundamenty imperium.
Jej spojrzenie przebiegło po kolejnych kopertach. Otworzyła drugą, opis trzech komercyjnych budynków w Sopocie i Szczecinie, wznoszących się ponad promenadami nad Zatoką Gdańską, w przestrzeniach, które codziennie odwiedzali turyści i miejscowi kupcy. Każde słowo w zestawieniach było dowodem przemyślanej strategii, na długo przed planowanym ujawnieniem. Gdy sięgnęła po ostatnią kopertę, poczuła, jak serce przyspiesza. Ten dokument miał wyjątkowy ciężar. Akt własności luksusowego apartamentowca w Pradze Północ, nabytego za 120 milionów złotych przez tajemniczą holdingowaną spółkę. Pomyślała o chłodnym zapachu marmurowego holu inwestycji, o klatkach schodowych obitych czarnym granitem, o szybach panoramicznych okien, przez które rozpościerał się widok na Wisłę. Eliza do siebie z nutą triumfu. Wkrótce nikt nie będzie mógł ignorować tego, co osiągnęłam. W drzwiach ponownie pojawiła się Marta, niosąc porcelanową tacę z dwiema filiżankami parującej herbaty z cytryną. Gospodyni postawiła ją ostrożnie na biurku, jakby obawiając się, że wilgoć z filiżanek naruszy starannie poukładane papiery. Marta z powagą i ciepłem. Twoja babcia zawsze mawiała, że ostrożność jest cenniejsza od brawury, a cierpliwość od natychmiastowego triumfu. Nigdy o tym nie zapominaj. Eliza spojrzała na nią z wdzięcznością. Pamiętała, jak babcia w czasach młodości Elizy powtarzała te same słowa, gdy skrupulatnie układała plany swojej fundacji. Dziedzictwo Jadwigi miało służyć nie tylko rodzinie, ale i lokalnej społeczności, choć dziś Eliza widziała w nim przede wszystkim narzędzie strategicznej gry. Wieczór upłynął jej na redagowaniu dokumentów założenia Fundacji Dziedzictwa Jadwigi. Była to organizacja, która przejęłaby wszystkie aktywa po babci, włączając w to nieruchomości, udziały w spółkach i prawa autorskie do pamiętników matki. Eliza otworzyła też projekt umowy przejęcia firmy Łącznik Spek s.o.o., kluczowego partnera budowlanego w strukturach rodzinnych. Zapisy przewidywały przeniesienie większości udziałów na fundację, co jednocześnie zabezpieczało interesy Jadwigi na przyszłość. Eliza, z determinacją w głosie, choć mówiła tylko do pustego pokoju. Jutro nie będę prosić o uznanie. Jutro pokażę, że jestem uprawniona do każdego centa, który tutaj znajduje się od pokoleń. Przy kuchennym stole tuż przed kolacją wciąż myślała o planie prezentacji. Rozpocznie od przedstawienia bilansu otwarcia, następnie zaprezentuje wykaz wszystkich nieruchomości i udziałów, a na końcu zaproponuje zmiany w statucie głosowania. Tak, by głos fundacji ważył więcej niż krzykliwe inwestycje wujów i ciotek. Wiedziała, że wuj Ryszard będzie opierał się przepisom, a Anna spróbuje zniweczyć jej wysiłki drobnymi uwagami o utrzymywaniu tradycji.
Gdy zajmowała miejsce przy stole, słyszała w myślach echo słów Jadwigi. Pozwól im sądzić, że jesteś łagodna. Bądź jednak gotowa działać z żelazną konsekwencją. Nawet cichy dźwięk sztućców odbijał się echem w jej umyśle, jak odliczanie do chwili próby. Ostatnie spojrzenie na dokumenty. Po lewej bilans, po prawej statut fundacji. Eliza ułożyła je starannie w teczce opatrzonej herbem rodu, symbolem, który dotąd kojarzył się rodzinie wyłącznie z przepychem i dawnym blaskiem. Teraz miał stać się znakiem zmiany. Jej decyzja była niezachwiana. Jutro w sali konferencyjnej będą świadkowie, kalkulatory i urzędowe pieczęcie. Nie trzeba będzie głośnych słów. Wystarczy faktów i liczb, które przemówią mocniej niż najostra krytyka. W sali konferencyjnej, oświetlonej jedynie punktowymi lampami zawieszonymi nad długim, mahoniowym stołem, zebrała się cała rodzina. Krzesła obite czerwonym aksamitem zdawały się pamiętać dawne spory i triumfy. Ściany ozdobione portretami przodków w ciężkich ramach obserwowały zgromadzenie z milczącą surowością. Wuj Ryszard, ubrany w skrojony na miarę garnitur o głębokim odcieniu granatu, rozdawał przed rozpoczęciem zebrania teczki z umowami. Każda z nich miała zdobiącą pieczęć. Sprzedaż rezydencji 200 milionów PLN albo naciski prawne na właściciela apartamentowca. Ryszard, głośno, z triumfującym błyskiem w oku. Proszę podpisać dokumenty do południa, a zysk rozdzielimy proporcjonalnie do udziałów. Rodzina to biznes, moi drodzy. W powietrzu zawisła mieszanka podekscytowania i pewności siebie. Rozmowy szeptały o wakacjach w Zakopanem, jachtach i luksusowych samochodach. Tylko Eliza siedziała spokojnie, obserwując twarze krewnych, pełne oczekiwania spojrzenia Anny, dumne uniesienie podbródka Piotra, kalkulacyjne mrugnięcie Katarzyny. Każdy z nich wierzył, że mają przewagę. Nikt poza nią nie znał zakresu jej aktywów. Gdy Ryszard rozejrzał się po sali, jego wzrok zatrzymał się na Elizie. Przez ułamek sekundy zapanowała cisza, przerywana jedynie delikatnym stukotem zegara na ścianie. Wuj uniósł brew, dając znak, że może kontynuować. Eliza wstała, a aksamitne fałdy jej ciemnej sukni lekko załopotały w powietrzu. Eliza, z chłodną pewnością. Przepraszam, wujku, zanim podejmiemy ostateczną decyzję, chciałabym przedstawić swoje wyniki. Rozległo się ochrypłe chrząknięcie, gdy kilku krewnych zaniemówiło z niedowierzania. Ryszard skinął głową, choć jego uśmiech był bardziej wyzwaniem niż przyzwoleniem. Eliza podeszła do niewielkiego stolika z projektorem i wcisnęła przycisk. Obraz zastygł w świetle lamp. Jedna, duża liczba, 300 tysiąc tysiąc PLN, zawisła na ekranie niczym wyzwanie. Piotr, prawie szeptem, z niedowierzaniem, to naprawdę twoje, skąd masz aż tyle? Tomasz, łapiąc się stołu, głos mu zadrżał. Mówisz, że jesteś właścicielką budynku, w którym ja wynajmuję mieszkanie?
Eliza spokojnie przeszła wśród zgromadzonych, opierając dłoń na jednym z masywnych krzeseł, jakby chciała poczuć stabilność mahoniowego drewna. Wyjęła z teczki duży arkusz papieru, akt własności apartamentowca w Pradze Północ, i położyła go na środku stołu. Jej palce delikatnie dotknęły rogów dokumentu, jakby chciała podkreślić jego wagę. Eliza, z cichym, ale zdecydowanym tonem. To ja zleciłam modernizację klatek schodowych po włamaniu na 12. piętrze. Moje decyzje, moja odpowiedzialność, mój zysk. Katarzyna, która do tej pory narzekała na hałas remontu i składała plany wyjazdu na drugą część wakacji, przetarła oczy ze zdumienia. Piotr splotł ręce na piersi, a w jego spojrzeniu pojawiła się nuta obawy. Anna zacisnęła wargi, jakby chciała wykrztusić słowa sprzeciwu, ale zamilkła. Ryszard wskazał na Elizę dłonią bladą i drżącą. W jego oczach tańczył szok, zmieszany z pierwszym przebłyskiem uznania. Cała galeria przodków wydawała się niemymi świadkami tego, co się właśnie dokonało. Eliza, z pewnością siebie, wdzięcznym uśmiechem. Dziś rano przeniosłam wszystkie aktywa do Fundacji Dziedzictwa Jadwigi i formalnie przejęłam firmę Łącznik Specjalist OO. Kontroluje ona 30% głosów rodzinnych. Dzięki temu sama dysponuje 35% głosów, co wystarczy, by zablokować sprzedaż rezydencji. W sali rozległo się nerwowe poruszenie, stukot sztućców jednej z guwernantek, westchnięcie matki Anny, gwałtowne przesunięcie krzesła przez Tomka. Każdy zdał sobie sprawę, że strategia, jaką skrycie prowadziła Eliza, przeważyła szalę w jej stronę. Nie była już tą cichą kuzynką. Teraz była graczem, którego nie można było zignorować. Ryszard odchrząknął, po czym wypowiedział słowa niewypowiedziane przez nikogo innego. Uznanie. Eliza zamknęła teczkę z dokumentami, czując, że serce bije jej mocniej, lecz w piersi rozlała się satysfakcja. Zrozumiała, że oto nadeszła chwila, gdy jej imię zacznie znaczyć równie wiele, co nazwisko rodziny. I w tej właśnie niespokojnej ciszy, tuż przed słowami triumfu i protestu, rozległo się ciche pukanie do drzwi konferencyjnej sali, zapowiadając nowe wyzwania. Dokładnie tydzień po pamiętnym posiedzeniu, gdy echo kroków Elizy na korytarzu sali konferencyjnej wciąż drgało w pamięci rodziny, nastała zupełnie nowa atmosfera. Zamiast ukradkowych spojrzeń i skrytych komentarzy, pełen szacunek i ciekawość. Wuj Ryszard, zawsze ostrożny w gestach, tym razem wyciągnął do niej rękę z zaproszeniem. Kilka dni wcześniej Eliza otrzymała elegancką kartę z niestandardową pieczątką. Była to zapowiedź lunchu w ekskluzywnym klubie biznesowym przy ulicy Sławkowskiej. Gdy przekroczyła progi marmurowego holu, jej uwagę przykuły złocone żyrandole i miękkie granatowe fotele ustawione wokół niskich stolików.
Koneserzy zamawiali tu rzadkie wina, a dyskretna muzyka fortepianowa wypełniała przestrzeń delikatnym tłem. Ryszard przywitał ją na schodach sali głównej. Jego zazwyczaj surowa twarz rozświetlił szczery uśmiech. Ryszard z wyraźnym, serdecznym tonem. Elizo, przemyślałem wszystko dokładnie. Popełniłem błąd, lekceważąc twoje umiejętności i wizję. Chciałbym się od ciebie uczyć, jeśli pozwolisz. Eliza zawahała się przez ułamek sekundy. Przypomniała sobie każdy zimny oddech, każde ukradkowe spojrzenie z poprzednich tygodni. Wiedziała, że przyjęcie zaproszenia oznaczało otwarcie kolejnego rozdziału, teraz nie jako walczonka o swoje, lecz jako partnerka do rozmowy. Eliza spokojnie, lecz z wyczuwalną siłą w głosie. Dziękuję, wujku. Jestem gotowa współpracować pod jednym warunkiem: wzajemny szacunek i przejrzystość. Przez cały lunch rozmawiali o strategii rozwoju Fundacji Dziedzictwa Jadwigi. Ryszard słuchał z uwagą, notując kolejne pomysły Elizy: program stypendialny dla młodych inżynierów, sieć mentorów biznesowych i cyfrowa platforma edukacyjna. Kilka razy odwrócił wzrok, jakby nie dowierzał, że ta sama dziewczyna, którą kiedyś ignorował, wykłada teraz konkrety i przesuwa granice rodzinnego biznesu. Tymczasem pozostali kuzyni, dawniej obojętni na jej sugestie, błagali o indywidualne spotkania. Katarzyna pytała o możliwości inwestycji w nieruchomości mieszkaniowe, tym razem jednak bez kurtuazji, lecz szczerym zainteresowaniem. Piotr zgłaszał chęć wsparcia inicjatyw fundacji, a nawet Anna przyznała, że chciałaby zaangażować się w działania charytatywne, jeśli tylko Eliza wskaże właściwą drogę. Eliza jasno przedstawiła swoje warunki. Nie będzie wspierać tych, którzy wciąż pielęgnują protekcję i arogancję. Jej propozycja obejmowała partnerstwo oparte na rzetelnej pracy, otwartym dzieleniu się wiedzą oraz transparentności finansowej. Kulminacją tego przemiany było uroczyste otwarcie siedziby Fundacji Dziedzictwa Jadwigi w skrzydle rezydencji, dotąd niedostępnym dla gości. Hala wejściowa wypełniła się młodymi absolwentami studiów ekonomicznych, startupowcami i lokalnymi przedsiębiorcami. Eliza, ubrana w granatowy żakiet i białą bluzkę z delikatnym haftem, przecięła symboliczną wstęgę. Obok niej Marta, ze łzami wzruszenia w oczach szepnęła: Marta, z dumą i czułością. Jadwiga byłaby ogromnie dumna. Pokazałaś, że prawdziwa wartość tkwi w czynach, a nie w etykietkach.
Gdy klakson fotoreporterów ucichł, a goście rozeszli się po nowoczesnych salach szkoleniowych, Eliza stanęła na tarasie, z którego rozciągał się widok na starą oranżerię. Poczucie zwycięstwa ogarnęło ją bez pomp. Nie chodziło o zablokowanie sprzedaży rezydencji, lecz o potwierdzenie, że możliwe jest życie zgodne z naukami babci, ostrożne, cierpliwe, z pasją niezależną od konwenansów. Rezydencja Nowaków, świadek wielu pokoleń, przemieniła się teraz w symbol dyskrecji i wizji długofalowej. Eliza zamknęła oczy na chwilę, pozwalając, by dźwięki niewielkiego tłumu i ciche odgłosy instrumentów kameralnych przeniknęły do jej myśli. Wiedziała, że prawdziwy prestiż to wolność bycia sobą i to była jej najcenniejsza nagroda.